Siemka, z tej strony Pinio cztery, a dzisiaj będzie kolejny już odcinek z serii Ez Rosieni. Jest to bitwa w moim wykonaniu oraz moja pierwsza Rosieni, jaką udało mi się wbić od trzech lat. No wiem, może dla was śmieszne, ale mi, dla mnie to nie było takie proste. Nieraz miałem wiele puli, wbiłem, ale Rosieni jeszcze mi się nie udało. No to jedziemy. No to gram sobie M cztery F L dziesięć i pomyślałem, że pojadę sobie tam, gdzie przeważnie jeżdżą czołgi ciężkie. Tu oczywiście jestem na topce, prakty-, praktycznie same szóstki. No tu już prawie cały magazynek w M T dwadzieścia pięć wszedł. On oczywiście nie wiedział, co się dzieje, nie ogarniał. I tu widzę, że P czterdzieści trzy T R podjeżdża. Tutaj jeszcze ta szóstka amerykańska. O, i M T dwadzieścia pięć. No i pakuję w niego znowu. No i pierwszy kill zrobiony. Już osiemset czterdzieści dwa damage'a. Powiem jeszcze szczerze, że moim zdaniem ten czołg jest bardzo dobry. Prędkość przeładowania pocisków też jest moim zdaniem bardzo dobra. Pancerz, no jak umiesz nim grać czasem, no właśnie tak jak tutaj, można coś odbić. A co wy o nim sądzicie, to możecie napisać w komentarzu. Moim zdaniem ten czołg jest dobry. Już tysiąc pięćset damage'a i dwóch zniszczonych. P czterdzieści trzy T R ucieka, ale niestety nie dał rady. I teraz myślałem, czy pojechać na T dwa E T dwa E trzy, <laughs> X D przejęzyczenie, lub na V K trzydzieści sześć zero jeden H. No zdecydowałem się na V K, ponieważ pomyślałem, że jest więcej damage'a. Wtedy jeszcze nie myślałem, że wbiję Rosieni. Tutaj czekowałem na, czekałem na magazyn, aż przeładuję. No i tak. I teraz właśnie w, jakoś w tym momencie, dokładnie po zabiciu tej fałki, zobaczyłem, że mam na koncie już trzech zniszczonych oraz dwa i pół tysiąca damage'a. Wtedy pomyślałem, że może będzie jakiś pull, ale nie wątpiłem, że będzie Rosieni. Bo sami, jak wiecie z doświadczenia, często jest tak, że ktoś coś ukradnie, specjalnie zablokuje, specjalnie zabije, lub jakiś gościu, który nic w bitwie nie zrobi, tylko jeden strzał i killa zdobył. Już cztery kile, tu jeszcze tak czekałem, że tego R L czterdzieści cztery dobić. A to, co to było teraz, ten strzał, to był taki strzał na jolo, nie, nie wiedziałem, że trafię, w ogóle nie myślałem.
Ale jakoś trafiłem. Tu też na przejeździe tak, na dwa strzały. I już mam sześciu zniszczonych. Zostało tylko S U sto pięćdziesiąt dwa. No tutaj piszę, że proszę. Proszę koledzy. No i jedziemy po niego. Miałem też lekkie lagi, więc myślałem, że znając życie coś pójdzie nie tak. I tutaj pomyślałem, kurde, już zaraz zginę, przegrałem to. Ale jednak udało mi się przeładować, zanim T S U przeładowało. I siedem killi. Oraz trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć damage'a. Taka szybka bitwa M K, Rosieni. Moim zdaniem bardzo udana bitewka. Przy okazji nie dość, że wpadła M K, to jeszcze Rosieni. Tu było pokazane, co ten czołg potrafi, jeśli nim się ogarnia. A co wy o nim sądzicie, to piszcie w komentarzu. To ja się z wami żegnam. Cześć!